Panie trenerze, gra z najsłabszą drużyną w lidze będzie łatwo, szybko, przyjemnie i wysokie zwycięstwo, tak?
Wenn es so einfach wäre, ja.
No, gdyby to było takie proste, to tak.
Nein, ich sehe das etwas anders, etwas objektiver und rationaler, pragmatischer.
Widzę to troszeczkę inaczej, bardziej obiektywnie i pragmatycznie.
Stand jetzt ist unser nächster Gegner auf dem letzten Tabellenplatz. Sie haben aber ein Spiel weniger bisher gespielt.
Sytuacja na dzień dzisiejszy jest taka, że faktycznie nasz przeciwnik znajduje się na samym dnie tabeli, natomiast grali jeden mecz mniej niż my.
Bis auf ein schlechtes Ergebnis, welches sie 4:0 gegen, ich glaube, Lech Posen verloren haben, waren alle Spiele sehr eng.
I w zasadzie wszystkie ich mecze były całkiem niezłe, za wyjątkiem jednego chyba z Lechem Poznań przegrali 4-0.
So dass ich mich nicht nur von Ergebnissen, vom Tabellenplatz täuschen lassen werde, sondern den Gegner genauso analysiere, beziehungsweise unsere Mannschaft genauso vorbereiten wie auf alle anderen Spiele.
Także ja tutaj nie będę patrzył na sytuację w tabeli i nie chcę, aby mnie ona zmyliła. Będę się przygotowywał i naszą drużynę w taki sam sposób i również dokonam odpowiedniej analizy przeciwnika.
Natürlich haben wir den Anspruch, zu Hause wieder ein gutes Spiel zu zeigen und auch die Punkte hier vom heimischen Publikum zu holen. Aber wie gesagt, das ist so wie immer. Wir müssen viel aufwenden, wir müssen sehr konzentriert und mit guter Energie in das Spiel reingehen und 90 Minuten wieder fighten und alles geben, um am Ende ein gutes Spiel und ein gutes Ergebnis zu erzielen.
Jak zwykle mamy ambicje, aby pokazać dobrą grę, ładny mecz, zdobyć punkty przed domową publicznością. Jak zawsze musimy z siebie dać dużo, być bardzo skoncentrowani, pokazać dobrą energię i walczyć przez 90 minut, dać z siebie wszystko, aby na koniec był dobry wynik.
Panie trenerze, jak wygląda sytuacja z Ikerem Guarrotxeną i Benediktem Zechem? Czy oni będą mogli zagrać w poniedziałek?
Iker ist in dieser Woche wieder ins Mannschaftstraining eingestiegen.
Iker już rozpoczął w tym tygodniu treningi z drużyną.
Wir werden jetzt sehen, morgen, Samstag, Sonntag haben wir noch 3 Tage Zeit, wie sich das bei ihm entwickelt.
Jutro i jeszcze w sobotę i w niedzielę przed nami treningi, także zobaczymy, jak będzie się rozwijała sytuacja.
Das Gleiche gilt auch für Benedikt.
Die Verletzung scheint nicht so schlimm zu sein. Es ist ein kleines muskuläres Problem. Wir versuchen es zu lösen und werden aber kein Risiko eingehen. Falls es bis Montag nicht funktionieren sollte, haben wir mit Igor auf jeden Fall einen sehr guten Ersatz.
Natomiast jeżeli chodzi o Benedykta, to ten uraz mięśniowy nie był taki poważny, jak myśleliśmy. Wydaje nam się, że wszystko jest dobrze, natomiast nie będziemy ryzykować. Jeżeli w poniedziałek nie miałby zagrać, to Igor jest bardzo dobrą alternatywą.
Proszę.
To właśnie nawiązując troszeczkę do tego pytania, chciałem zapytać, czy w odniesieniu tego sukcesu po tych 5 kolejkach, bo za taki uważam zdobycie 13 punktów, istotną rolę odegrała ławka rezerwowych, bo Igor Łasicki wszedł za Zecha, w ostatnim meczu zagrał dobrze. Wszedł Marcin Listkowski za Degasa, który ma kontuzję, spisuje się bardzo dobrze. Spiridonowicz strzelił z ławki, wchodząc w meczu z Arką drugą bramkę rozstrzygającą wynik. Także dążę do tego, czy to był taki istotny czynnik tego sukcesu w tych 5 dotychczasowych kolejkach.
Ja, alles spielt eine Rolle. Alle Spieler sind wichtig. Ja, alle Spieler, denke ich, werden gleich behandelt und ich verlange von allen Spielern ein gewisses Verantwortungsgefühl und ja, die Saison ist lang. Wir sind erst zu Beginn dieser Saison und alle werden gebraucht und das wissen die Spieler. Und dementsprechend freue ich mich, dass es auch entsprechend mit Leistung zurückgezahlt wird, wenn sie die Chance bekommen.
Wszyscy piłkarze są u nas ważni i wszyscy o tym też wiedzą, wszyscy odgrywają ważną rolę. Ja natomiast wymagam od wszystkich odpowiedzialności. Sezon przed nami jeszcze długi dopiero się zaczął, więc wszyscy są potrzebni. Ja się cieszę, że w momencie, kiedy otrzymują taką możliwość, to pokazują swoją jakość.
Panie trenerze, pan mówił dwa słowa o Wiśle, my już znamy sytuację Wisły w tabeli, ale chcielibyśmy usłyszeć może bardziej od pana, jak pan ocenia grę tego zespołu i oczywiście, czy jacyś piłkarze są tam tacy, na których musimy zwrócić szczególną uwagę.
Ja, Merebashvili, Furman, Ricardinho sind sehr gute Spieler, vor allem wenn sie einen guten Tag erwischen.
Te nazwiska, które wymieniłem, to są bardzo dobrzy piłkarze, w szczególności jeżeli trafią w swój dobry dzień.
Einen guten Torwart in ihren Reihen. Alles in allem, wie gesagt, werden wir den Gegner weder unterschätzen noch überschätzen.
Mają też dobrego bramkarza, także generalnie patrząc nie będziemy ani nie doceniać, ani nie będziemy przeceniać przeciwnika.
Sie haben den Trainer gewechselt, wir haben uns die Spiele angeschaut und Ich und wir haben den Anspruch, sicher jetzt in dem kommenden Spiel wieder mehr unser Stempel auf dem Platz zu zeigen oder, sag ich mal, unser Spielstil auf dem Platz zu forcieren und uns mehr auf uns zu fokussieren als auf den Gegner.
My, czy też ja, mamy tutaj za zadanie przede wszystkim i chcemy pokazać jakby naszą pieczęć na boisku, odcisnąć nasz stempel, pokazać nasz styl gry i raczej koncentrujemy się na naszym planie, naszej grze niż na przeciwniku.
Jak pan ocenia grę w ataku, powiedzmy, pozycyjnym, czy w ogóle grę do przodu Pogoni w tych 5 spotkaniach?
Für uns generell war es erstmal wichtig und ist es wichtig und wird auch unser Hauptthema bleiben, dass wir als Mannschaft stabiler uns präsentieren als letztes Jahr, vor allem in der Defensive.
Dla nas było ważne, jest i nadal pozostanie bardzo istotne, abyśmy przede wszystkim jako drużyna pokazali się jako stabilniejszy zespół, szczególnie w porównaniu do tego, co było w zeszłym roku.
Ich bin mit vielen Defensivphasen zufrieden, mit einigen weniger und daran arbeiten wir.
I szczególnie dotyczy to naszej obrony. W wielu przypadkach jestem już zadowolony z defensywy, natomiast jeszcze kilka rzeczy jest do poprawy.
Natürlich ist unser Offensivspiel noch ausbaufähig und verbesserungswürdig.
Również obrona może być jeszcze u nas poprawiona i należy tutaj szlifować pewne elementy.
Aber wie gesagt, der Kollege hat es ja vorhin schon erwähnt, wir haben schon in den ersten Spielen immer wieder wechseln müssen und das braucht seine Zeit, bis man sich einspielt, bis die Automatismen oder das Gefühl miteinander und füreinander noch besser wird.
Natomiast od pierwszych meczów, tutaj kolega już wspominał o tym, musieliśmy dokonywać zmian, a to zawsze wymaga pewnego czasu, aby wypracować automatyzmy, współpracę pomiędzy piłkarzami na boisku.
Und ich sehe, wie soll ich sagen, also wenn man mit einem Tor Unterschied gewinnt und versucht oder möglichst dann auch zu Null spielt hinten, dann finde ich dieses Ergebnis gut.
Natomiast generalnie, jeżeli wygrywamy albo jedną bramką, albo kończymy mecze z zerem z tyłu, to generalnie jestem zadowolony z tego.
Natürlich wollen wir unserem Ansatz treu bleiben, dass wir versuchen, mit, aber auch ohne Ball das Spiel zu gestalten.
Poza tym chcemy być wierni temu naszemu założeniu, że czy z piłką, czy bez piłki chcemy się pokazywać dobrze na boisku.
Da war vor allem Die zweite Halbzeit in Kielce von unserer Seite aus und von meinem Team aus sehr viel Gutes, sehr diszipliniertes Verteidigen, genauso wie wir uns das vorgestellt haben.
Jeżeli chodzi o drugą połowę meczu w Kielcach, to w naszej obronie pokazaliśmy bardzo dużo dobrego, tak jak byśmy sobie tego życzyli.
Das hatten wir vorgehabt und wir haben nicht viel zugelassen. Aber wie gesagt, klar kann das auch schiefgehen, dass man dann durch eine Ecke oder durch einen Freistoß noch ein Gegentor kassiert. Wir müssen natürlich versuchen, die Kontersituationen oder die Umschaltsituationen, die sich ergeben, wenn man etwas defensiver spielt, besser auszuspielen. Aber das braucht seine Zeit, das hat auch was mit Qualität zu tun und mit Erfahrung.
Oczywiście ten plan, który mieliśmy, udało nam się zrealizować i nie dopuszczaliśmy wielu sytuacji. Natomiast może dojść do takich niebezpieczeństw, może dojść do strzelenia bramki przez przeciwnika, czy w przypadku rzutu wolnego, czy rożnego. Dlatego chcemy jeszcze poprawić naszą grę w sytuacji, kiedy wyprowadzamy kontrę lub w takich sytuacjach, gdzie w defensywnej grze możemy się poprawić. Do tego potrzebujemy jednak i czasu, i jakości, i doświadczenia.
Ich denke, in der einen oder anderen Situation, die wir jetzt hatten in den letzten Spielen, hätte uns ein Spieler wie Majewski gut getan
Myślę, że w tych wszystkich sytuacjach, w minionych meczach, gdybyśmy mieli takiego piłkarza jak Majewski, to by nam to pomogło.
oder auch Kamil Drygas.
Czy też na przykład Kamila Drygasa.
Aber wir haben jetzt mit Listkowski oder mit Kowalczyk zwei junge Spieler aus dem eigenen Nachwuchs, die sich von Tag zu Tag und von Saison zu Saison entwickeln und aus meiner Sicht hervorragende Leistungen gezeigt haben.
Natomiast mamy też takich młodych zawodników jak Listkowski czy Kowalczyk, których sami tutaj wychowaliśmy u siebie. I uważam, że oni z dnia na dzień, z sezonu na sezon się rozwijają i spisali się świetnie.
Viel Verantwortung auch übernehmen und ja, mit Kowalczyk jetzt noch einen Spieler in unseren Reihen haben, der auch torgefährlich ist und auch in Zukunft sein wird.
Także ci młodzi zawodnicy w tej chwili są u nas bardzo ważni, szczególnie Kowalczyk, który w tej chwili stwarza duże zagrożenie strzelenia bramek naszym przeciwnikom.
Das müssen wir jetzt ein bisschen weiter verteilen. Wir haben noch einige Spieler, Wie Spiri, Hostika und so weiter, von denen ich natürlich nicht nur eine disziplinierte Arbeit beziehungsweise eine gute Organisation verlange im Spiel, sondern auch Akzente nach vorne, Individualaktionen und natürlich auch erwarte entsprechende Statistiken, nämlich Tore und Assists.
Ale są i inni zawodnicy w naszych szeregach, jak Spiri czy Hostika, od których oczekuję zdyscyplinowanej gry, dobrej organizacji, gry do przodu i również odpowiedniej statystyki akcji indywidualnych i bramek.
Czy może pan powiedzieć, czy Adam Frączczak będzie już do pana dyspozycji na mecz z Wisłą Płock, a jeśli nie będzie na Wisłę, to kiedy wróci do treningu, do spotkań ligowych?
Steht und spielbereit ist jetzt gegen Wisła oder wenn nicht jetzt, dann wann voraussichtlich?
Nein, er hat jetzt mit dem leichten Lauftraining begonnen. Wenn alles optimal läuft, denke ich, dass er nach der Länderspielpause wieder zu 100% im Mannschaftstraining integriert wird.
On w tej chwili rozpoczął od lekkiego treningu biegowego. Jeżeli po przerwie na grę w reprezentacjach wszystko będzie dobrze, to na 100% już włączy się do naszych treningów drużynowych.
Trenerze, czy pan może wczoraj był w Polkowicach, by zobaczyć naszego pucharowego przeciwnika, Stal Rzeszów?
Nee, ich war gestern hier in Szczecin.
Nie, wczoraj byłem w Szczecinie.
To jak pan zareagował na tego przeciwnika? Ja wiem, że pan go nie znał, ale czy taki format drugoligowiec, a z ambicjami teraz akurat wskoczył na pozycję lidera, to jest taki przeciwnik dla pana drużyny, dla pana i dla pana drużyny odpowiedni na tą pierwszą rundę, czy wolał pan jakiegoś innego przeciwnika, bardziej na przykład z Ekstraklasy?
Ist kein Wunschkonzert. Ich habe das registriert. Es dauert noch eine Weile, bis wir dieses Spiel spielen. Insofern befasse ich mich im Moment eigentlich gar nicht damit.
To nie jest koncert życzeń. Ja zarejestrowałem ten fakt, natomiast do meczu jest jeszcze trochę czasu, także na razie nie zajmuję się nim.
Sind wir der klare Favorit, weil wir kommen aus der Ekstraklasa und wie Sie schon sagten, das ist ein unterklassiger Verein, aber ich denke, jeder weiß, dass der Pokal auch seine eigenen Gesetze mitbringt und dass jedes Spiel erstmal gespielt werden muss und im Vorfeld nicht so viel von unserer Seite auch erzählt wird.
Jasne jest natomiast, że jesteśmy faworytem, ponieważ jak pan powiedział, jest to zespół z niższej ligi. Natomiast puchar ma też swoje prawa, każdy mecz musi być rozegrany i nie ma co naprzód tutaj za wiele mówić.
Panie trenerze, wspominał pan Parę razy, że no, ewentualnie przy obecnej sytuacji utrudnionej, kadrowej przydałby się może jeden jeszcze zawodnik. Czy podejmowane są w tym kierunku konkretne starania?
Ja, 1 bis 2 Spielern würden uns sicherlich gut tun.
No, z pewnością 1 do 2 piłkarzy z pewnością dobrze by nam zrobiło.
Die Saison ist lang und wenn wir die Möglichkeit haben, wenn sich etwas ergeben sollte, was aus unserer Sicht Sinn macht, dann werden wir gemeinsam entscheiden und lassen Sie sich einfach überraschen.
Sezon jest jeszcze długi, także z pewnością, jeżeli pojawi się taka możliwość, która z naszego punktu widzenia będzie sensowna, to wspólnie podejmiemy taką decyzję i pozwólcie się Państwo zaskoczyć.
Wie gesagt, rein theoretisch kann es in beiden Richtungen noch, kann in beiden Richtungen noch etwas passieren. Wir haben noch ein paar Tage Zeit
Teoretycznie mówiąc, może się jeszcze wydarzyć wszystko w obu kierunkach. Jest jeszcze kilka dni czasu
und dementsprechend bereiten wir uns vor.
i odpowiednio do tego się przygotowujemy.